Cześć kochani, tu Natural Fit Passion. Witajcie na kolejnym treningu, w którym będziemy rzeźbić sylwetkę. Do tego treningu będzie potrzebna nam guma mini band oraz krzesło do niektórych ćwiczeń. Jeśli ktoś nie będzie chciał wykorzystać krzesła, to te ćwiczenia będzie mógł wykonać na podłodze. Także mam nadzieję, że jesteście gotowi do treningu. Przygotujcie sobie wodę i za chwileczkę zaczynamy. Uwaga, będziemy zaczynać ćwiczeniem step touch. Zaczynamy od lewej nogi, czyli przechodzimy do e, kroków do przodu i cofamy się, do, cofamy się, tak? Hop. Ale będziemy schodzić za chwilę coraz niżej, tak? Czyli na początku zwykły krok do przodu, na rozgrzewkę kilka ćwiczeń, dosyć żwawe tempo i za chwileczkę będziemy poruszać się, o, schodzimy w dół, tak? Z przytrzymaniem pozycji. Dobrze. Jeszcze trochę. I w dół. Super. I znów przechodzimy do góry. I obniżamy pozycję. Super. Jeszcze niżej. I jeszcze raz. Wychodzimy w górę. I obniżamy pozycję. Stopy mają być rozwarte. Jeszcze chwilę. Super. Teraz będziemy robić przysiady na rozwartych nogach, czyli schodzimy w dół, nogi, stopy szeroko na zewnątrz. Hop i utrzymuję pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wstajemy. Chwilkę odpoczynku i znów schodzimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wstajemy. I chwilkę odpoczynku i w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wstajemy.
I w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wstajemy i ostatni raz w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Super. Teraz pajacyki. Jeszcze troszkę. Super. Zakładamy gumę miniband. I uwaga. Teraz wykonujemy przejścia, czyli do przodu, do boku, do tyłu. Odstawiamy nogę, do, druga noga do przodu, do boku, do tyłu. Odstawiamy do przodu, do boku, do tyłu. Odstawiamy do przodu, do boku, do tyłu. Super, jeśli to już opanowaliśmy, to dodamy za chwileczkę następny akcent tego ćwiczenia. Czyli wykonujemy ćwiczenie w ten sposób, że robimy dwa takie powtórzenia, ale później wychodzimy do góry i skaczemy do przysiadu. Jeszcze raz pokazuję. Do przodu, do boku, do tyłu. Druga noga do przodu, do boku, do tyłu. Skaczemy, hop i lądujemy w przysiadzie i chwileczkę odczekujemy. Pokażę to jeszcze raz bokiem. Do przodu, do boku, do tyłu. Do przodu, do boku, do tyłu. Rozwieramy nogi, hop i lądujemy do przysiadu i trzy sekundy trzymamy. Uwaga, za chwilę zaczynamy ćwiczenie. Przygotuj się. trzy, dwa, jeden, go. Raz, dwa, trzy. Odstaw. Raz, dwa, trzy. Dostaw. Hop i przysiad. Trzymamy. Super. Raz, dwa, trzy. Dostaw. Raz, dwa, trzy. Dostaw. Hop i do przysiadu. Super. Raz, dwa, trzy. Dostaw. Raz, dwa, trzy. Dostaw. Hop. Lądujemy w przysiadzie. I trzymamy chwilkę. Raz, dwa, trzy. Dostaw. Raz, dwa, trzy. Dostaw. Hop. Lądujemy. I jeszcze parę powtórzeń. Dostaw. Raz, dwa, trzy. Dostaw. Hop. Lądujemy. Raz, dwa, trzy. Dostaw. Raz, dwa, trzy. Dostaw. Hop. Super. Jeszcze dwa.
I ostatni. Brawo. Przechodzimy do następnego ćwiczenia. Zdejmujemy na razie gumę. Chwileczkę odpoczynku. Możecie się napić wody. Teraz przygotujemy nasze krzesło. Będziemy wykonywać pompki na, z pomocą krzesła. Długo wydychajcie powietrze. Oddychajcie nosem, wydychajcie buzią powietrze. Ok, już możecie powrócić do ćwiczeń. Teraz ustawiamy się naprzeciwko krzesła. Łapiemy tutaj za krawędzie. Oddalamy się noga, stopami. Napinamy brzuch. Podwijamy miednicę i pompujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze dwa, sześć, siedem. Super. Chwileczkę odpoczywamy i za chwileczkę druga seria. Może macie również taką samą sytuację, że na panelach krzesło się ślizga. To jest bardzo dobrze, ponieważ używacie mięśni stabilizujących do tego, aby trzymać, utrzymać to krzesło w jednej pozycji. Czyli jak najbardziej jest to wskazane, żeby nie wykonywać tego na dywanie, a mimo wszystko wykonywać na, pa- na panelach. I druga seria. Jeśli ktoś nie da rady siedmiu, to może tyle, ile organizm daje radę, tak? Czyli nawet i cztery, ale spokojnie, wolno podwijamy miednicę, napinamy mięśnie pośladków, brzucha i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Bardzo dobrze. Teraz bierzemy mini band, zaczepiamy wokół nadgarstków, ustawiamy się w pozycji stojącej, nogi lekko rozwarte, napięte mięśnie pośladków i mięśnie brzucha, głowa przedłużeniem kręgosłupa i będziemy wykonywać takie ruchy. Hop do boku, później jedna, jedna ręka do góry, druga do dołu, zmiana ręki i do boku.
Czyli jedna w dół, druga w górę, na zmianę i do boku. Uwaga, pokażę jeszcze raz to bokiem. Napinamy pośladki, pamiętamy o spięciu mięśni brzucha. Głowa w neutralnej pozycji i jedziemy. Do boku, prawa do góry, lewa do góry, do boku. Prawa do góry, lewa do góry, do boku. Prawa do góry, lewa do góry, do boku. I chwileczkę pracujemy tak. Jeszcze trochę. Jeszcze cztery razy. Raz, dwa, trzy, cztery. Brawo. Możesz chwileczkę porozciągać te mięśnie. Czyli jedną rękę przesuwamy tutaj przy naszym łokciu. W ten sposób. Chwileczkę trzymamy. Zmiana ręki. I dotykamy przeciwległej łopatki. Zmiana ręki. Super. Drugie ćwiczenie, do którego będziemy używać krzesło, będzie to ćwiczenie na mięśnie brzucha. Czyli ustawiamy krzesło blisko maty, kładziemy się na plecy i można powiedzieć chwytamy się od spodu krzesła, tak abyśmy mogli wykonać wznosy nóg. Uwaga, łapiemy się stabilnie tutaj za nóżki krzesła i dziesięć powtórzeń będziemy podnosić nogi w górę. Wyprostowane nogi w górę. Uwaga, musimy napiąć mocno brzuch, wypłycić lordozę. Jeśli będziemy wracać nogami, nie opuszczamy ich całkowicie na podłoże. Gdzieś zostawiam sobie dziesięć do piętnastu centymetrów na podłoże. Uwaga, podnosimy nogi, hop. I wykonujemy raz, dwa, zgięte ręce, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Brawo. Teraz odwracamy się i rozciągamy mięśnie brzucha.
I za chwileczkę druga seria. Jedna rączka bliżej, druga bardziej przed siebie. Patrzymy w lewo i zmiana ręki. Prawa bliżej siebie, lewa troszeczkę dalej, patrzymy w prawo. Super. Powracamy do tego samego ćwiczenia, czyli łapiemy się krzesła od spodu, uginamy ręce w stawach łokciowych i wykonujemy dziesięć wznosów nóg. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Jak było? <laughs> Ciężko? No ja też odczułam to ćwiczenie, także jest to ciężkie ćwiczenie, ale bardzo fajnie rzeźbi mięśnie brzucha, także polecam. Dobrze, teraz troszeczkę porozciągamy mięśnie skośne, cały bok, hop, super. Super, powracamy teraz do podskoków. Zakładamy mini band na kostki i to samo ćwiczenie, druga seria. Czyli pamiętacie, do przodu, do boku, do tyłu, powraca noga, do przodu, do boku, do tyłu powraca, hop i przysiad. Uwaga, wykonamy takich dziesięć powtórzeń. trzy, dwa, jeden, hop. Raz, dwa, trzy, powrót. Raz, dwa, trzy, powrót. Hop, spadamy. Raz, dwa, trzy, powrót. Raz, dwa, trzy, powrót. Hop, spadamy. Raz, dwa, trzy, powrót. Raz, dwa, trzy, powrót. Hop, spadamy. Raz, dwa, trzy, powrót. Raz, dwa, trzy, powrót. Hop, spadamy. Raz, dwa, trzy, powrót. Raz, trzy, powrót. Hop, spadamy. Powrót.
Słuchajcie, nie pamiętam ile było. Jeszcze dwa zrobimy. I ostatni. Brawo! Dobrze, teraz powracamy do naszych pompek na krześle. Musimy mocno spiąć pośladki, napiąć mięśnie brzucha. Wtedy dopiero ćwiczenie będzie efektywne. Uwaga, zaczynamy. Łapiemy się krawędzi krzesła. Oddalamy się stopami. Przygotowujemy sylwetkę i wykonujemy ćwiczenie. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Super. Chwila odpoczynku, możesz napić się wody. Ok, wracamy do ćwiczenia. Ustawiamy się. Łapiemy krzesło. Oddalamy stopy. Napinamy mięśnie pośladków, mięśnie brzucha i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Brawo. Zostało nam jeszcze kilka ćwiczeń. Zakładamy ponownie miniband na wysokość kostek i będziemy wykonywać takie ćwiczenie. Podnosimy nogę i zmieniamy za chwilę, tak? Hop, przytrzymujemy chwilę, łapiemy równowagę I trzymamy. Raz, dwa, trzy sekundy. Skaczemy i przytrzymujemy na następnej nodze trzy sekundy. Hop. Uwaga, przytrzymujemy. Ćwiczenie na stabilizację i na koordynację. Raz, dwa, trzy. Przeskakujemy i trzymamy ponownie trzy sekundy. Chwileczkę jeszcze odpocznijcie. Skupcie się na tym ćwiczeniu, aby zaangażować wszystkie mięśnie potrzebne do utrzymania równowagi. Uwaga. Jeszcze troszkę. Uwaga, zaraz zaczynamy. trzy, dwa, jeden. Czyli utrzymujemy na, na lewej nodze ciężar ciała trzy sekundy i hop, zmieniamy już na napięciu gumy, tak? Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Przeskok. Raz, dwa, trzy. Przeskok. Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Przeskok. Raz, dwa, trzy. Pokażę to bokiem. Chwileczkę odpocznijcie i za chwileczkę druga seria. dziesięć skoków. Uwaga, napinacie mocno mięśnie brzucha. Uwaga, zaczynamy lewa, na lewej nodze będzie nasz ciężar ciała. trzy, dwa, jeden, hop. Czyli trzymamy raz, dwa, trzy, przeskok, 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 raz, dwa, trzy, skaczemy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, przeskok, raz, dwa, trzy. Nie pamiętam ile jest, ale czy sobie zrobimy cztery? Trzy, trzy, jeszcze dwa. Brawo, super ćwiczenie. Bardzo odczuwamy tutaj cały bok uda. Bardzo dobrze. Teraz. Ym, teraz tak. Przygniatamy gumę lewą nogą, lewą stopą i będziemy ćwiczyć nasz czworogłowy uda. Czyli będziemy podnosić nogę do przodu.
Hop, czyli cały czas na napięciu gumy pracujemy. Pokażę to bokiem. Lewą stopą przygniatamy gumę. Prawa jest, na prawej stop, no, kostce jest guma. I wykonujemy ćwiczenie. Hop. Cały czas na napięciu. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Zmiana. Czyli teraz przygniatamy gumę prawą stopą i pracować będziemy lewą, lewą nogą, tak? Tutaj mocno zastabilizujemy postawę, spinamy mięśnie brzucha i hop, pracujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I to wszystko. Odpoczywamy chwilkę. Zdejmujemy gumę. I za chwileczkę będziemy wykonywać yy, ćwiczenie na brzuch, czyli będziemy wskakiwać do pozycji, <clears throat> czyli tak, kąt dziewięćdziesiąt stopni pomiędzy ręką a naszym ciałem, tak? Nogi wyprostowane i wskakujemy do pozycji, można powiedzieć, bear walku, tak? Czyli wyprostowana pozycja, wskakujemy, trzymamy trzy sekundy i wykonujemy takie skoki. Takich skoków wykonamy dziesięć. Uwaga, za chwilę zaczynamy. Przygotuj się. Czyli jesteśmy w pozycji podporu i wskakujemy. Hop, raz, dwa, trzy i wyskakujemy. Wskakujemy. Raz, dwa, trzy. Wyskakujemy. Wskakujemy. Raz, dwa, trzy. Wyskakujemy. Trzy. Raz. Jeszcze trzy. Jeszcze raz. Brawo. Super praca. Za chwileczkę koniec treningu, jeszcze kilka ćwiczeń. Uwaga.
Teraz wykonujemy pracę w podporze, czyli mountain climbers i będzie piętnaście sekund pracy. Uwaga, trzy, dwa, jeden i hop. Wspinamy się. Dobrze, stop. Super. Za chwileczkę wracamy do bear walku. I również dziesięć powtórzeń. Chwilę odpocznij, napij się wody. Jeszcze kilka sekund. Ok. Czyli powracamy do pozycji. Wykonujemy przeskoki do bear walku. trzy, dwa, jeden, hop. Do środka skaczemy, przytrzymujemy. I znów. Skaczemy, przytrzymujemy. Skaczemy, przytrzymujemy. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Brawo. Teraz wracamy do pozycji stojącej. I zrobimy sobie wypady nogi do boku. Czyli wypad na prawo, hop, powracamy i wypad na lewą stronę. Hop. Super, na poprawę mobilności, na pospinane mięśnie. Jeszcze przed nami jedno ćwiczenie. Zostań do końca.
Super. I teraz rozciąganie, czyli hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przytrzymajmy sobie jeszcze chwilę w takiej pozycji. Dobrze, zmiana nogi. Dziękuję bardzo, że dotrwałeś do końca. Mam nadzieję, że trening Ci się podobał. Do zobaczenia na następnych treningach. Pozdrawiam serdecznie, Natural Fit Passion. Pa!